Cześć, Sylwester z Nieruchomości na Uboczu. Dzisiaj taka szybka roleczka. Chciałem Was poinformować, że nieruchomość w Gaju Święcickim została sprzedana. Po weekendzie będzie akt notarialny, więc dla wszystkich, którzy twierdzili, że jest to tylko do rozebrania i do wyrzucenia albo spalenia, no to chciałem powiedzieć, że możliwości są większe niż niektórym się po prostu wydaje. Są osoby, które mają fach w ręku, mogą sobie samemu wyremontować i właśnie takie osoby mogą skorzystać na niskiej cenie za nieruchomość i stworzenia dla siebie coś wymarzonego. W przyszłości mam nadzieję, że pokażę Wam za jakiś czas, jak już będzie wyremontowane, jak ta nieruchomość wygląda. Jeśli masz nieruchomość w województwie świętokrzyskim, zadzwoń, pomogę Ci ją sprzedać. Cześć!